Cześć, jak dobrze wiecie, tym oto bolidem wybieram się już za dwa tygodnie do Warszawy. No i niby nie jest to żadna odległość, no bo to tam czterysta parę kilometrów, ale jak niektórzy już wiedzą, a niektórzy nie wiedzą i właśnie się dowiedzą, ten pojazd jedzie czterdzieści pięć kilometrów na godzinę i ma zasięg siedemdziesiąt pięć kilometrów. Realnie wiemy, że w trasie ma osiemdziesiąt do osiemdziesięciu trzech kilometrów zasięgu i ładuje się od zera do stu około trzy i pół godziny, nawet z małym hakiem. Ehm, także będzie to po prostu wyprawa, a nie tylko wyjazd do Warszawy. No i zaznaczam, że jeszcze do, z tej Warszawy do Zielonej Góry później trzeba wrócić, więc będę jechał około między pięćdziesiąt trzy a sześćdziesiąt godzin, łącznie z ładowaniami. E, oczywiście. No i tak naprawdę ma być to dzisiaj taki odcinek, w którym pokażę Wam, jak przygotowuję się, a właściwie jak nie przygotowuję się do, do tej wyprawy, bo czasowo, e, będzie to rzeczywiście wyprawa, natomiast, e, nie chcę tutaj robić nie wiadomo czego i nie wiadomo jak się przygotowywać, bo, e, będzie to tak naprawdę tylko wyzwanie czasowe, e, ale nie zamierzam, e, nie wiadomo ilu mieć przejściówek na przykład do ładowania, czy mieć jakiś nie wiadomo ilu planów awaryjnych, e, bo nie przewiduję jakiegoś dużego fuck-upu. Będę wprawdzie miał też w ramach testów ze sobą taką stację zasilania. Czekam właśnie jeszcze na umowę z, z producentem i dostanę taką stację zasilania na testy. No i będę brał ze sobą po prostu taki balast, to waży dwadzieścia kilo. Jest to stacja ładowania z, o pojemności około dwóch kilowatogodzin, to znaczy, że tutaj zyskam dzięki takiemu ładowaniu między dwadzieścia a dwadzieścia pięć kilometrów zasięgu. I po co ją chcę mieć? Na przykład jeżeli się okaże, że po drodze będę czuł się zmęczony, e, i uznam, że potrzebuję przerwy i muszę się gdzieś kimnąć, przespać, chociaż tutaj na tym taborecie. Natomiast chodzi mi przede wszystkim o to, żeby w czasie regeneracji nie marnować czasu na to, że tylko stoję i, i śpię, tylko chodzi o to, żeby już odzyskać na przykład jakąś energię w baterii. E, nawet żeby do, po dojechaniu do jakiejś tam stacji ładowania, no bo niestety nie są one rozsiane zbyt gęsto, ale po dojechaniu do takiej stacji, y, będę mógł stać tam po prostu krócej i dzięki temu nie stracę zbytnio czasu, y, na, na to, że gdzieś tam spałem po drodze, y, tylko po prostu ten czas, który miałbym normalnie spędzić na jakiejś tam kolejnej ładowarce, poświęcę właśnie na spanie. W międzyczasie Ami będzie ładował się z takiej stacji zasilania, bo nie przewiduję też postojów na, na taką regenerację, na taki sen, drzemkę dłuższego niż pół godziny do godziny czasu maksymalnie. I też taki właśnie taka stacja zasilania pozwoliłaby właśnie na, na uzupełnienie akumulatora o te dwadzieścia kilometrów właśnie w około godzinę czasu. I wtedy ten, ta stacja zasilania będzie rozładowana. No i po dojechaniu na przykład na stację ładowania kolejną, W trakcie, kiedy ładować się będzie Ami. No najkrótsze ładowanie bodajże zajmie półtorej godziny i to jest dokładnie taki czas, w którym taka stacja zasilania jest w stanie naładować się praktycznie do pełna albo chociażby do osiemdziesięciu procent. Także jest to, myślę, fajne rozwiązanie i fajne takie zabezpieczenie. Też po prostu w razie czego, gdyby się okazało, że na przykład odcinek do Leszna, który przewiduje, że uda się przejechać na, na strzała, okaże się może, że zabraknie jeden dwa kilometry, no i co wtedy zrobimy? Wtedy podłączamy stację zasilania, dosłownie pięć minut i dojadę do stacji, do stacji ładowania, czyli tak naprawdę do celu i, i tam będę, będę ładował Amiego. No i jak jestem zabezpieczony, jeśli chodzi o ładowanie? Tutaj to, to jest główne urządzenie, z którego będę korzystał, to jest przejś-, znaczy przejściówka z typu drugiego na tak zwane szuko, na zwykłe gniazdko, bo taką wtyczkę właśnie na zwykłe gniazdko ma w sobie Citroen Ami. I głównie będę korzystał właśnie z tego adaptera. Ten jest awaryjny, ponieważ dorobiłem do niego przełącznik. Ten przełącznik polega na tym, że niektóre stacje odpalane na przykład aplikacją Elocity wymagają pewnego statusu i ten, ten status jest wymagany po prostu przez aplikację samą w sobie. Taki status oczywiście jest w stanie wygenerować zwykły samochód elektryczny, ale z racji tego, że Ami nie jest samochodem i nie jest zwykłym samochodem elektrycznym, to takich statusów nie ma. On jest po prostu bardziej hulajnogą. No i wszystkie z pojazdy właśnie z tego typu wtyczką zwykłą, standardową, taką jak macie w czajniku, no nie są w stanie po prostu takiego statusu zasymulować nawet. Więc ja zrobiłem taką modyfikację, która właśnie za pomocą tego przełącznika symuluje pewien status i to będzie to, to awaryjne rozwiązanie, które będę stosował na przykład na stacjach Noxo, no i wszystkich operowanych czy, czy używanych właśnie z, wraz z Elocity. Natomiast to zawsze będzie jakiś backup. Zobaczę, jak będę przemiennie to używał. Gdyby jeden się wysypał adapter, to zawsze mam ten drugi. No ale jak się wysypie ten z przełącznikiem, no to mogę być w pupie. Lecimy dalej. Przejściówka to się nie przyda prawdopodobnie w ogóle. To jest tak. Aha. Tutaj mam stację zasilania. Ja Wam to pokażę teraz na przebitce, po prostu jak to leży sobie na ziemi. Pokażę Wam, o co chodzi. To jest tak, że mam tutaj do wpięcia do zasilania wtyk pięciopinowy na szesnaście amperów, to są, to jest tak zwana siła, trzy fazy. Oczywiście Ami ładuje się z jednej fazy. Natomiast gdybym trafił gniazdo trzydzieści dwa ampery, no to mam tutaj taką przejściówkę i po prostu z trzydziestu dwóch amperów mam tu gniazdo szesnaście i wpinam. I mogę się ładować również z gniazda trzydzieści dwa ampery.
Z gniazda siłowego, więc mogę z szesnastu, mogę z trzydziestu dwóch. Jestem po prostu zabezpieczony na prawie każdą ewentualność. Mówiłem, że się nie będę zabezpieczał, a widzicie jak jest. E, po prostu to jest to, co mam, e, więc żal by było tego nie wziąć, bo to niewiele waży, niewiele miejsca zajmuje, a może się po prostu przydać. No i z drugiej strony tego ustrojstwa jest taka, e, po prostu klasyczna wtyczka Type dwa i taką właśnie na przykład spotyka się na stacjach zasilania, gdzie jest już kabel. I ja w to wpinam ten swój adapter. No i to mam po prostu wpięcie do gniazdka, czyli to jest taki mój adapter z siły na zwykłe gniazdko. Dosyć skomplikowany, ale po prostu uznałem, że po co mam kupować jakieś kable dodatkowe i modzić sobie taką przejściówkę, skoro ja mam wszystkie elementy, które taką przejściówkę tworzą. O czym zapomniałem powiedzieć, to po prostu przedłużacz ogrodowy, taki porządny, yy, który ogarnia nawet szesnaście amperów, co tu jest zupełnie niepotrzebne, bo Ami ładuje się yy, z natężeniem osiem amperów maksymalnie. Także to jest aż na wyrost, ale jest po prostu bezpieczne, nie będzie się nigdzie tam grzało. I to jest przedłużacz bodajże piętnaście metrów albo dwadzieścia. No przyda się, myślę, na pewno, zwłaszcza jeżeli się okaże, że stacja zasilania na przykład jest zastawiona, czy stacja ładowania jest zastawiona przez jakąś spalinówkę albo jakiśkolwiek kontener, no to wtedy mamy zabezpieczenie właśnie w takiej postaci, że możemy się odstawić Amim trochę dalej. Następny punkt to wygoda. Wygoda to jest poduszka ukradziona właśnie z Tesli, z AliExpress i takie coś, taki rogal. Ale przymierzałem się z tym rogalem i szczerze powiedziawszy, dalej uderzam tu głową o ten plastikowy zagłówek i nic to nie daje, poza tym, że rzeczywiście mam w miarę sztywny, fajny, yy, fajny kark. Wezmę to ze sobą, bo być może przyda się to nawet do kimnięcia, ale do takiej jazdy być może w nocy, jak będzie ten dłuższy odcinek, to po prostu w ten sposób za dużo nie mam możliwości się rozejrzeć, ale po lusterkach widzę. Tylko lusterka są na tyle małe z nożówami, że trzeba czasem zajrzeć w nie i się rozejrzeć. No ale nie jest to jakiś problem i ta poduszka zawsze jest na miejscu, to jest jej, jej zaleta. Natomiast wygodniejsze rozwiązanie, o ile ma się głowę cały czas przyłożoną do zagłówka, to jest właśnie ta poduszka Teslowa, AliExpressowa z logiem Tesli. Ona tutaj wchodzi pod kark i jednocześnie zabezpiecza moją potylicę, żeby nie trzaskała w ten zagłówek plastikowy. Więc jest to wygodniejsze dla mnie, ale wada taka, że jak się oderwę, to ona spada i będę musiał ją sobie poprawiać podczas jazdy. Ale ogólnie jest to wygodniejsze rozwiązanie. No niestety nie da się tego rogala i tej poduszki zastosować jednocześnie, bo nie ma tutaj miejsca. I w głównie będę, będę jechał właśnie z tą poduszką, bo mimo tego, że spada, to jest dla mnie wygodniejsze, bo nawet kawałek mogę się oderwać i plecy moje dalej tę poduszkę trzymają. Także rozwiązanie uważam najlepsze.
Punkt kolejny to przystawki mocowania do telefonu, no bo będzie cały czas transmitowana ta wyprawa live. Więc musi być dobra przystawka. Ta niestety ma już swój wiek, bo ja ją mam chyba z sześć lat. To jest przystawka od D J I, ale niestety te przystawki, być może włożę je do wrzątku i, i może zyskają swoją dawną świetność, bo naprawdę do, dobrze trzymały. No ale niestety to już nie jest to i, i musiałem się poratować ostatnio przystawką od GoPro. I rzeczywiście ona d-, bardzo daje radę i trzyma dosłownie jak czołg. Także ta prze-, ta przystawka już nie, pójdzie prawdopodobnie w odstawkę i, i nie pojedzie ze mną, ale będzie zamontowana, już Wam pokazuję, będzie zamontowana właśnie w tym miejscu. Także Wy będziecie w ten sposób widzieli cały czas, yy, co się dzieje, jak jadę i tak dalej. Będziemy pewnie na, na czas ładowania na przykład przestawiać, tak żebyście w trakcie ładowania, nawet jak nie będę ja w Amim bezpośrednio, no to w trakcie ładowania będziecie widzieli status. To znaczy nie będziecie widzieli, widzieli kilometrów, natomiast będziecie widzieli, ile czasu zostało do końca ładowania i to będziecie widzieli tutaj po lewej stronie, gdzie widzicie teraz zasięg, czyli pięćdziesiąt siedem kilometrów. Przy okazji, jak widzicie, dzisiejszy przebieg mamy dwudziestego czerwca, mamy tysiąc pięćset osiemdziesiąt siedem kilometrów, także może się okazać, że do czasu, może nie będzie to dwa tysiące, ale no, myślę, że z tysiąc siedemset do, do momentu wyjazdu będzie, także w trakcie już jazdy do Warszawy pyknie nam dwa tysiące kilometrów. Na czas również, kiedy nie będzie mnie w Amim, a będzie gdzieś tutaj jakaś kamera czy jakiś live stream, zobaczę jeszcze, jak będę go montował, no to widzicie, jest kamerka do monitoringu, ja tu mam cały czas podgląd live z rozpoznawaniem, z zapisywaniem, z rozpoznawaniem twarzy i tak dalej. Także jak tylko osoba się pojawia, ja dostaję powiadomienie i yy, będę miał informację, gdyby ktoś się tam koło fury kręcił, ale tak myślę, że nawet po zamontowaniu kamery w ten sposób również będziecie w stanie rozpoznać yy, zasięg, czy tam czas yy, pozostały do, do końca ładowania, a przy okazji nie będzie takiej sytuacji, że będzie ten telefon widać. No i był też pomysł zamontowania mm, tabletu do podglądu czatu przede wszystkim. No ale tutaj, jak widzicie, byłoby to skrajnie nieodpowiedzialne i nielegalne zamocowanie w ten sposób y, tabletu. Więc prawdopodobnie co jakiś czas będę albo stawał, albo podglądał, co się na czacie dzieje w inny sposób.
Nie wiem, czy będą też moderatorzy na czacie, no bo jednak będzie ten czat trwał w sumie tyle, ile będzie trwał wyjazd, a nawet trochę więcej. Więc będzie to w sumie prawdopodobnie sześć odcinków po dziesięć godzin, czyli niecałe dziesięć godzin. Nie będę w stanie cały czas czytać tych, tych komentarzy czy, czy informacji na czacie. No ale w jaki sposób to trzeba będzie zrobić, także no zobaczymy. Jakiś patent wymyślę na pewno, żeby być z Wami w kontakcie i móc Wam na bieżąco odpowiadać na Wasze pytania. No i z, jak widzicie, z takich przygotowań yy, naprawdę wyprawowych to tutaj nie ma zbyt wiele. Po prostu będę przygotowany jak każdy, kto jeździ jakieś dłuższe trasy samochodem elektrycznym na przykład. Yy, będę przygotowany w jakieś tam przejściówki, ale na przykład nie mam przejściówki z gniazda yy, kampingowego, które często można spotkać. No ale uznałem, że skoro mam przedłużacz, to jak będzie gdzieś gniazdo kempingowe, to znajdę również zwykłe gniazdko, tak zwane to szuko, czyli tą na zwykłą wtyczkę. I takiej przejściówki z gniazda kampingowego nie potrzebuję. Zwłaszcza że planuję bazować w stu procentach na ładowarkach yy, tych płatnych czy bezpłatnych, ale publicznych ładowarkach, gdzie z reguły będzie właśnie możliwość podłączenia się tym adapterem, który już pokazywałem na początku. Z takich rzeczy do zabezpieczenia się oczywiście apteczka, trójkąt w razie czego. Yy, Mam takie lampki jeszcze, yy, takie stroboskopy, których muszę się nauczyć w ogóle używać, bo miałem to raz w życiu w ręce. Nie wiem, czy to coś świeci w tej chwili. Świeci. Także jest tam ileś funkcji, jest pilot do tego i można się bawić. Daje to po oczach straszliwie. Yy, więc będzie jakieś tam zabezpieczenie właśnie w ten sposób, gdyby był jakiś fuck up yy, w postaci flaka w kole. No i właśnie, co do flaka w kole, polećcie mi proszę jakąś piankę, dobrą piankę, którą macie sprawdzoną, taką, którą można wpuścić w koło, no bo nie biorę żadnego zapasu, tutaj nie ma miejsca na taki zapas, żeby brać ze sobą koło czternastkę, yy, więc proszę, żebyście mi polecili coś, yy, co, co się Wam się sprawdziło. Ja wezmę ze sobą jakiś kompresor, że gdyby coś takiego było, czy śruba, czy, czy po prostu coś się z oponą stanie, nie przewiduję eksplozji przy tych prędkościach. Natomiast gdyby tutaj właśnie była jakaś śruba, cokolwiek takiego, no to żebym mógł w, w miarę szybko się z tego wykaraskać i chociażby dojechać do jakiejś wulkanizacji, chociaż będzie to weekend i często noc. Ym... Słuchajcie, tutaj nie ma tak naprawdę co więcej. Żarówek nie biorę, bo tu są wszędzie ledy. Yy... To jest wszystko. To jest tak naprawdę porównywalna wyprawa, czy wyjazd. Ja na to mówię wyprawa, bo jednak mimo wszystko będzie to męczące bardzo.
Będzie to wyjazd porównywalny do wyjazdu na przykład samochodem osobowym, przyjmijmy typu Tico, a znam takich, którzy jeździli w latach dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych Tico do Hiszpanii na przykład i trwało to dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, czasem trzydzieści godzin i ludzie to robili bez spania po drodze, bez postojów i tak dalej, czy z postojami krótkimi na jedzenie, takie klasyczne przerwy. I ja porównuję tę wyprawę właśnie do, do czegoś takiego, więc jest to jakieś tam przygotowanie właśnie tego typu, ale nie, nie jest to znowuż nie wiadomo co przecież. Słuchajcie, to będzie wszystko na dzisiaj. W piątek zobaczycie, zresztą widzicie teraz spoiler, jak Ami leci bokiem na płycie poślizgowej, także zobaczycie bardzo, no zobaczymy krótką, pewnie nie krótką, relację z wyprawy, z wyjazdu do Poznania na grilla, na takiego grupowego grilla zapaleńców samochodów związanych z samochodami elektrycznymi, posiadaczy samochodów elektrycznych. No i między innymi Ami jako taka atrakcja był również tam. Chciałem też nim poćwiczyć właśnie takie, takie drifty i, i to, jak się będzie zachowywał na takich, na takiej płycie poślizgowej, w, jak to będzie leciało bokiem. No i powiem Wam, nawet fajnie to wyszło, ale wszystko zobaczycie w piątek i, i posłuchacie. Także zapraszam o dwudziestej w piątek. No i co? Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!